Wracamy do półfinału debla. Para Gabriel HETNAR, Sandra MAZUREK z Zgorzelca kontra Jarek Boczar z Bolesławca i Sławek HORODECKI z Zgorzelec. No i to już jest decydujący tiebreak. Jest po jeden w tiebreakach, a teraz prowadzi para Gabris Sandra sześć do jednego, czyli mamy pięć piłeczek meczowych. Pięć piłek meczowych, a Jarek próbuje odsunąć zakończenie tego meczu jak najdalej. On serwuje na Gabrysia, która para zagra w finale. No raczej ci, co prowadzą sześć do jednego. Sandra nie chciała zakończyć tego widowiska, chociaż miała taką ładną wykładeczkę. dwa sześć, decydujący tiebreak podaje Jarek Boczar. Bolesławiec na Zgorzelec. O, i zakończyło się podwójnym błędem serwisowym. Game set match, para Gabriel HETNAR, Sandra MAZUREK. No, to rzeczywiście miły moment.
Dacio, przegraliśmy.
To miły, no właśnie, a ja się cieszę akurat. Gabriel w parze z Sandrą. Sandra, która dzisiaj naprawdę ma wspaniały dzień, grają w finale błyskawicznego turnieju deblowego pięćdziesiątym dziewiątym Rosenhof darek Cup. Pośledzimy trochę Sandrę, zobaczymy, gdzie ona idzie.